Dzień dobry wieczór, Piotrze. Filmotekarium. Zaczynamy.
Tak, zaczynamy. Drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku kolejna nowość. Tak, tak, myśmy zapowiadali, że sięgniemy po trochę starsze filmy, no bo taka się nam posłucha trochę zrobiła. Ale skoro jest coś nowego i to jest coś o kosmitach, to dajemy temu pierwszeństwo. A chodzi tu o film Animalia. I ja się wysypę Marku na samym początku. On mi się podobał i to mi się podobał bardzo. Pamiętajcie, że to jest program subiektywny od samego początku. Tym bardziej dlatego namawiamy wszystkich do weryfikowania tych naszych e, osądów i, i wydawania osobistych e, decyzji.
A ja to, Piotrze, muszę powiedzieć, że ja znowu robię za tę żabę, która się musi rozdwoić, rozerwać albo coś takiego. Bo moja deklaracja cały czas pozostaje aktualna. Ja jednak lubię, jak w filmie jest akcja, cytując Majkę, się strzelają, a tu się nie strzelają, akcja jest powiedzmy taka sobie, no na pewno nie jest dynamiczna. I właściwie powinienem ten film skreślić. A wyobraźcie sobie Państwo, że ja ten film od początku do końca obejrzałem i to bez jakiegoś wstrętu. I sam właściwie nie wiem dlaczego, nie wiedziałem, to lepsze określenie, nie wiedziałem, po czym się zagłębiłem w sobie, analizowałem i doszedłem do wniosku, że może ten film nie ma dynamicznej akcji, że się nie strzelają i w ogóle obcy nie wyłażą z każdego, z każdej lodówki, z każdego ciemnego pomieszczenia. No nie, tak nie ma, ale z drugiej strony, co by nie powiedzieć o różnych mykach w tym filmie, ten film znakomicie, moim zdaniem, buduje pewne napięcie. On się odwołuje, w moim przypadku chociażby, do takiej dziecięcej, dziecięcego marzenia, że o, jest strasznie, jest niezwykle ciekawe dlaczego. To ja od razu, tu uwaga, spoiler, jeśli ktoś nie chce, to proszę przewinąć albo zatkać uszy na mniej więcej pół minuty. Otóż to marzenie moje polega na tym, żeby dowiedzieć się, dlaczego coś się dzieje tak, jak się dzieje. No w tym filmie niestety nie dowiadujecie się Państwo, dlaczego się dzieje tak, jak się dzieje, a w każdym razie nie ma prostej, jednoznacznej odpowiedzi. Raczej troszeczkę tak to ogródkami idzie, co nie zmienia, i tu już jest właściwie koniec spoilera, co nie zmienia faktu, że ten reżyser Ktoś, kto, ale to nie tylko, to scenariusz, scenariusz jest tak skonstruowany. To jest po prostu zbudowane w taki sposób, że napięcie narasta, zaciekawienie tym, co właściwie się dzieje i to się dzieje coraz bardziej niesamowity sposób. W związku z tym, z tej mojej przydługiej i nieco może nie do końca dobrze skonstruowanej wypowiedzi wynika jedno, że ja jestem w pewnym rozkroku, bo ten film nie powinien mi się podobać. Absolutnie nie powinien. On nie spełnia a tych moich takich mało wyśrubowanych, za to m, takich kategorii, którym jestem dosyć wierny. No nie spełnia ich niestety. A jednak bez bólu, bez jakiejś, bez jakiegoś krwawienia z nosa, albo tudzież innych uszu powiedzmy, przetrwałem ten film. Nie, właśnie złe określenie, nie przetrwałem. Ja po prostu z tym filmem byłem i patrzyłem do końca z jakimś rodzajem fascynacji. Aż sam się sobie dziwię.
Tak, dlaczego na przykład ten film się podobał mi? Po pierwsze, pokazuje on problem kontaktu z perspektywy innej kultury niż europejska i azjatycka, które, albo powiedzmy zachodnia i azjatycka, które zazwyczaj produkują filmy tego typu. Po drugie, on się odnosi do bardzo ważnej kwestii, jaką są odmienne stany świadomości towarzyszące zjawisku U F O. I po trzecie, i to może cię ujęło, było w nim coś takiego mocno niepokojącego i realistycznego jednocześnie, co rzadko znajdujemy w filmach na ten temat, bo y, oczywiście tam nie pokazano nam za dużo, ale coś nam powiedziano. Y, powiem od razu, no, ten film jest o inwazji czegoś, ale głównych sprawców inwazji nie widzimy za bardzo, albo widzimy rzadko. Y, historię przeżywamy z perspektywy jej ludzkich uczestników i ich całkiem przyziemnych perypetii w tle takiego paraliżu komunikacyjnego, społecznego, jaki ogarnia Maroko po przybyciu obcych. No widzimy, co się dzieje. Także, jak powiedziałeś, strzelania do U F O ani pościgów za kosmitami tam nie ma. Może słowo o twórczyni. Jest nią młoda reżyserka Sofia Alaoui, pół francuska, pół marokanka, co ciekawe, także autorka scenariusza. No i cóż, Marku, ja ci powiem tak, to jest zdolna osoba, bo z prostej opowieści tworzy fajną historię, w miarę realistyczną, w którą się wdzierają zdarzenia, powiedzmy, ze sfery fantastycznej. Sama opowieść jest dość krótka, znaczy się ona jest prosta. Skoncentrowana jest głównie na problemie znalezienia przez kobietę pochodzącą z bogatego domu. Chodzi o to, że ona musi znaleźć męża, który razem z rodziną utknął gdzieś w, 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 na prowincji wśród tych problemów wywołanych inwazją tych, tych, tego czegoś. Po drodze do męża czekają sporo problemów i zderzenie z rzeczywistością, ze światem biednych ludzi, normalnych ludzi, a ona się przecież też z takiego świata, jak się dowiadujemy, wywodzi. Może jeszcze dodam jedną rzecz, Marku. Skąd tytuł? Animalia. Otóż ta inwazja jest w jakiś sposób wyczuwana przez zwierzęta. W filmie widzimy to głównie na przykładzie psów bezpańskich, którzy się zachowują dziwnie. Oczywiście to nie oznacza, że one zostały zaczarowane przez obcych. No nie, one tak jakoś odbierają ich, ich przybycie. Przejdźmy może mm, tak na szybko, chyba że chcesz coś jeszcze dodać tutaj z takich ogólnych, y, ogólnych uwag.
A propos zwierząt chciałbym dodać, e, powiedziałeś o psach, ale tam mamy absolutnie kapitalny wątek, kiedy pies jakby przekazywał informację y, jakiemuś, y, no nie wiem co to był za ptak, ale jakiś ptak jakby odbiera informację od tego psa i towarzyszy przecież głównej bohaterce, y, pojawia się w pewnym momencie po raz kolejny i to jest budowanie, budowanie tajemni-, nastroju tajemnicy, tajemniczości wokół właśnie takich niedopowiedzeń, ale bardzo wyraźnie pokazanych, które musimy sobie tłumaczyć sami. A wiecie Państwo, to jest tak, że jak dostajemy niepełną informację i uzupełniamy ją swoją wyobraźnią, no to w naszej głowie zaczynają się dziać rzeczy naprawdę dziwne i nie ukrywam, że ten zabieg reżyserki, scenarzystki był moim zdaniem niezwykle sprawny, bo pokazywał nam tajemnicę, ale niby tam nie było tajemnicy. To myśmy tę tajemnicę tak naprawdę budowali. Poza tym tam jest z kolei użyty też inny zabieg, już ograny, ale tu świetnie zagrał, czyli komunikatów telewizyjnych, radiowych, takich, które w strzępkach docierają. Coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. Tyle wiemy, z tych strzępków staramy się też zrekonstruować, co właściwie się dzieje i znowu jesteśmy skazani na własną wyobraźnię. I to w gruncie rzeczy znakomicie, bo to już dawno pisarze tworzący horrory, czy też powieści grozy, czy literaturę grozy, już dawno zorientowali się, Państwo myślę też do tym, o tym doskonale wiedzą, co nie znaczy, że się Państwo temu nie poddajecie. Otóż odkryto już dawno, że najlepiej konstruować opowieści grozy w taki sposób, żeby czytelnik, ewentualnie widz, sam uzupełniał mm, ową grozę. Jego wyobraźnia uzupełniała to, co, czego autor nie dopowiedział. I to moim zdaniem w tym filmie świetnie gra.
jest wykorzystane w taki dobry, absolutnie dobry sposób, taki, który napędza naszą ciekawość, a z drugiej strony no, nie pozwala wyjść, no my w ogóle bardzo ciężko nam ludziom wychodzić poza schematy. Szczególnie kiedy dostajemy pewne przesłanki, no to w tych schematach pozostajemy. I w tym filmie dobrze to chyba widać. I bohaterowie tego filmu, no, czy osoby przemykające przez ekran, jak i my pozostajemy więźniami swoich wyobrażeń. Tymczasem reżyserka puszcza do nas oko, a jakby sugerowała, a może jest zupełnie inaczej niż sobie wyobrażacie. A jak? No to zacznijcie sobie wyobrażać po raz wtóry, tylko już naprawdę oderwijcie się od schematów. I to być może jest kolejny element tego filmu, który mnie tak do ekranu przykuł.
Wiesz, tydzień temu żeśmy narzekali, że sci-fi się musi trochę zmienić. Muszą się pojawić takie filmy, które nie tam, że są kręcone przez cały czas na statku kosmicznym i tam się rozgrywają dramaty. Nie, nie, nie. To powinny być dramaty, filmy bardziej obyczajowe, w które jest wpleciony fajny wątek fantastyczny, taki, który porywa. W historię ludzi jest wpleciony fantastyczny wątek, bo te historie, wiesz, na odwrót, że dzieją się wielkie rzeczy i na tle e, są ludzie, no to albo wymagają ogromnych nakładów, żeby je przełożyć na język filmowy, albo po prostu wiele z tych rzeczy już było. E, natomiast Animalia to jest film mocno realistyczny. E, tak samo jest z grą aktorską. My mamy wrażenie momentami, że oglądamy dokument. E, jest on też dość niepokojący i muszę powiedzieć, że pomimo tego, że jest osadzony w innej kulturze, to gra na emocjach. W zasadzie cały czas nie wiemy, co się dzieje. Nie wiadomo, dlaczego zamknięto drogi, nie wiadomo, czemu nie da się dojechać do miasta. No jest niepokój. Taki sam niepokój trochę był w filmie Nowy Początek, ale tam nam pokazano więcej. Ale też taki niepokój był w tym filmie, hmm, pamiętasz, że zapomniałem tytułu, co się rozgrywał na wsi, był ten milioner czarnoskóry i była Sandra Bullock. I tam ten niepokój też był, ale tam wpleciono tak dużo, za dużo wpleciono już tych wątków i zrobił się taki, taki maślak się zrobił trochę. To jest mój pierwszy punkt, pozwolę sobie też mm, zahaczyć o drugi. Druga sprawa jest taka, chociaż już o tym wspomniałem, że ten film nam ukazuje oddziaływanie obiektów U F O na świadomość, która y, może nawet u bohaterów tego filmu przechodzi jakieś transformacje. Wspomniałeś o tym wątku z wróblem, to też jest bardzo ciekawe. Widzimy w Animalii zetknięcie z czymś, co automatycznie przenosi człowieka w inną sferę mentalną, w jakiś oniryczny stan. Najbardziej fantastyczna scena w tym filmie właśnie o tym mówi.
E, czyli jest jakiś stan, świadkowie się z niego budzą, natomiast rzeczywiście dochodzi u nich do zmienionego stanu świadomości. To jest bardzo ciekawe, bo w filmach o U F O, o inwazji dominuje nam raczej takie klasyczne ukazywanie przybyszów. Znaczy to nie to, że nie ma filmów, w których opętują ludzi powiedzmy bezcieleśni kosmici, bo są, ale dominuje nam ten wątek, że to są jednak istoty, wiesz, groźne, cielesne, silniejsze, ewentualnie liczniejsze, mające lepszą broń. A tutaj mamy rzecz nie do końca wyjaśnioną, bo nawet, wiesz, nie mamy powiedziane, czy to, z czym się ludzie kontaktują, to jest siła dobra czy zła.
Co więcej, tak naprawdę, jakbyśmy chcieli szczerze odpowiedzieć, to my do końca nie wiemy, jaki charakter ma to, to umowne U F O. Czy to jest taki charakter właśnie jak najbardziej materialny, inwazyjny, wypadają z tych, z tych pojazdów i opanowują Ziemię, czy też może jest to jakieś nawiązanie do istot demonicznych, do kryptoziemian, do... Wiecie Państwo, tu wyobraźnia szaleje. Nie dostajemy zbyt wielu informacji, które pozwoliłyby nam zidentyfikować przedmiot, znaczy te, tych, tych, tych obcych, czy te, to, co w ogóle się dzieje, no bo, bo nawet słowo obcy w tym wypadku jest już pewnym mentalnym, a nie właściwie y, takim językowym nadużyciem, bo no, my możemy tak sądzić, a może przyjść ktoś inny i powiedzieć, a moim zdaniem w tym filmie ukazane jest uwolnienie się sił demonicznych, jakieś, jakieś nie wiem, jakieś, jakieś przełamanie, jak, jakiś powrót starych bogów i tak dalej, i tak dalej. To się oczywiście wszystko ze sobą może połączyć. W każdym razie dostajemy obraz naprawdę niepokojący i paradoksalnie ja zawsze byłem przekonany, że film, czy też książka, bardziej, bardziej książka, nigdy nie opowiada historii jako historii, tylko opowiada historię przez pryzmat człowieka. I tu potwierdzenie, no mamy historię człowieka, a kobiety, która jest w zaawansowanej ciąży, kobiety, która przeżywa w gruncie rzeczy dosyć takie proste historie, związane z zagrożeniem, ale jednak proste, związane z nieuczciwością sąsiada, związane z mm, pobytem w hotelu, związane z pobytem w miasteczku, które jest obce. Niby takie proste historie, a jednocześnie to jest obraz, który gdzieś tam zostawia nas z taką wielką niewiadomą i Ten los kobiety, owszem, my go śledzimy i on nas jak, w jakiś sposób zajmuje, a tymczasem niepostrzeżenie dostaje się do naszych głów historia, no właśnie, ktoś powie inwazji, ktoś powie, to wymieni to wszystko, o czym już mówiłem. Nie wiemy, co to jest, ale wiemy jedno. Jest groźnie, jest na tyle niepokojąco, że gdzieś tam armia postawiona jest w stan gotowości, są jakieś zony wyznaczone, przez które jedni przechodzą, a drudzy nie przechodzą, albo muszą się opłacić, muszą jakąś taką łapówę wręczyć, czy, czy, czy cokolwiek. W każdym bądź razie historia, którą, którą otrzymujemy, no mnie, tak jak powiedziałem, deklaruję to od początku naszej rozmowy dzisiejszej, ona mnie wprawiła w jakieś takie rozedrganie. No może zacznę zmieniać powoli swoje podejście do filmów. Nie wiem, chyba że to jest chlubny wyjątek i, i że na tle kina, które jest nam obecnie serwowane, to jest taka gwiazdka, która rozbłysła i zgaśnie i nikt tego nie będzie kontynuował, ale myślę, że taki, taki sposób podawania grozy jest dosyć obiecujący, dosyć taki, to jest metoda, to jest sztuka, która może sprawić, że groza zmieni swój troszeczkę wymiar, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do amerykańskiej grozy, albo zombie gdzieś tam lata, bez sensu się snuje, albo inne jakieś krwawe potwory, albo i tak dalej, i tak dalej. Co ja Państwu będę opowiadał? Znacie to znakomicie. Tu groza wypełza z codzienności i chyba dlatego jest taka groźna. Wiem, to banał jest to, co mówię, ale tak jest w tym filmie. Niby prosta sytuacja, a groźnie jest. Sam bym nie podejrzewał.
Tak. I ostatnia rzecz. Ten film nam ukazuje problem inwazji czegoś z perspektywy islamskiej. Z perspektywy też raczej grup, powiedziałbym, konserwatywnych. Bo są to ludzie wierzący w większości, także nasza główna bohaterka jest osobą bardzo wierzącą. Jedną z rzeczy, którą zabiera w swoją podróż, jest taki, mam, taki mały Koran. Ludzie przed niewiadomym chronią się w meczecie. To też jest ciekawe, w ogóle dość, wiesz, odważne podejście tej, tej autorki. Ale żeby nie było, to tam w tym filmie, i to jest bardzo ciekawe, mamy pokazane, e, może za dużo będę zdradzał, mamy pokazane bardzo ciekawą młodą postać, która jest być może kluczowa w tej historii, jest dość niepokojące jej pojawienie się, ale mamy też ateistę, który kwestionuje nie tylko sens wiary, ale sens wiary też w perspektywie tego, co się dzieje, tak? Gdzie jest Bóg, kiedy tutaj coś do nas przylatuje. I to widzimy, że jest bardzo niewygodne dla e, dla, dla głównej bohaterki. Także nie wiem, chyba reasumując, Marku, dla mnie ten film jest bardzo dobry. Jak powiedziałeś, jest jednym z tych, które przywracają nadzieję w to, że da się zrobić fajne kino o kosmitach i inwazji. Przypomnę, komu on się nie spodoba, no miłośnikom sensacji tym, i, i tym przede wszystkim, którzy się lubują w takim klasycznym, fantastycznym ujęciu, wiesz, inwazji z kosmosu albo inwazji czegoś, gdzie są efekty specjalne i, i inne rzeczy, jest patos i napięcie. Tu tego patosu nie ma, ale jest ten niepokój i ten niepokój naprawdę fajnie, fajnie podany. W kilku filmach już występował, ja takie coś, takie coś lubię. Na pewno się to udało lepiej niż w dotychczas omawianych przez nas filmach o U F O, które były jednak bardzo różne, trzeba powiedzieć, ale naprawdę Animalia polecam, wielki plus.
A ja bym jeszcze coś dodał. Otóż, hmm, jeśli miałbym sobie ponarzekać, a tradycyjnie no, muszę sobie ponarzekać, to ja bym troszeczkę jeszcze ten film wydłużył, nieznacznie. Gdzieś pod koniec, znowu, żeby nie psuć, nie psuć pewnego nastroju, to nie tak jak w amerykańskim filmie, ale troszeczkę mocniej, bardziej skonkretyzowałbym owo zagrożenie. To mogłoby być, nie wiem, na linii horyzontu, gdzieś coś, co jeszcze bardziej podbiłoby, podkręciło wyobraźnię. Tutaj zostajemy i mamy takie poczucie, że zostajemy z własną wyobraźnią właśnie, ale nic nam się właściwie nie mówi. To ja nie wiem, jaki to powinien być zabieg. Nie jestem filmowcem. Ostatnio miałem okazję się przekonać, jak bardzo, jak bardzo, bardzo różni się język literatury od języka filmu. O, mówiąc szczerze, proszę Państwa, to było doświadczenie niezwykłe, które mocno przeżyłem, bo te dwa media, jeśli tak to można nazwać, różnią się tak radykalnie, że dobry pisarz może być absolutnie złym scenarzystą, bo to jakbyśmy, jakby pisarze mówili w jednym języku, a scenarzyści filmowi w zupełnie innym. Nawet jeśli adaptują na język filmu dzieła literackie, to opowiadają to zupełnie inaczej, muszą opowiadać to zupełnie inaczej. I stąd to takie moje trochę rozdwojenie, że właściwie nie wiem, co mi jest bliższe. A jeśli chodzi o film, jeśli chodzi o film, to ja bym zaryzykował, no wiem, opowiadanie o cudzym filmie, co ja bym w nim zrobił, to już jest w ogóle niskie i takie chyba nie do końca konstruktywne. Ale ja bym jednak tam jakiś element taki jeszcze wysyłający w trochę w kosmos naszą wyobraźnię gdzieś dodał. Ja nie wiem, na ile on powinien być realistyczny, na ile może jeszcze taki trochę mitotwórczy, ale coś bym tam jeszcze, jeszcze bym to podkręcił. Chociaż, chociaż, ha, a może nie mam racji, bo końcówka tego filmu, ona jest taka, ja wiem, trochę patetyczna, trochę zastanawiająca. Dostajemy pewne myśli do przemyślenia właśnie. Możemy je przyjąć, możemy je odrzucić, ale no, nie sposób o nich zapomnieć. Oj, może to jest klucz do tego filmu? Nie wiem. W każdym razie powiem tak, no, podpinając się troszeczkę pod to, co powiedział przed chwilą Piotr, po takich filmach, które były może bardzo nowoczesne, może obstawione świetnymi efektami, niektóre mniej, niektóre bardziej, to z dwojga tych propozycji, czy z trojga, czy może jeszcze większej ilości, to Animalia to była niezła propozycja, bo co prawda się nie strzelali, ale groza była.
Dodam tylko może jeszcze, że tak, takie delikatne, wiesz, prowokowanie, nawet straszenie widza jakimiś subtelnymi, nie bardzo tam rozbudowanymi efektami specjalnymi by się przydało. To mógłby być cień, to mogłoby być coś na horyzoncie, to mogłaby być nawet jakaś bardzo sugestywna scena i to myślę, że też by było dobre dla popularyzacji tego filmu, bo tak to on zostanie sklasyfikowany jako produkcja typu, wiesz, indie, a, czyli jakieś tam, jakieś tam kino prawie balansujące na krawędzi tego kina artystycznego i pewnie tam przeciętny mieszkaniec ziemi tego nie obejrzy, a szkoda, bo warto. A tak to może by trochę, wiesz, przyciągnęło ludzi, do których też przemawia ta bardziej sensacyjna strona. No ale cóż, jak mówię, ja polecam, polecam głęboko i gorąco. Gorąco, bo tu w Maroku się dzieje.
I ja też. Jeśli jesteście Państwo zaskoczeni albo będziecie zaskoczeni, kiedy ten film obejrzycie, no to wspomnijcie. Ja, miłośnik kina sensacyjnego, w którym się strzelają, również ten film polecam.